Cześć wszystkim, z tej strony wasz Biały Wilk. Mam dla was tylko taki, taki krótki komunikat, że ta piosenka, którą zaśpiewałem, ta Nic nie musisz mówić nic, tak to tak się ta piosenka chyba nazywa. Znaczy tak tylko się, wiecie, yy, tego się upewniam. Yy, tą, tą piosenkę zaśpiewałem z dedykacją dla yy, dla zmarłej babci Ciri. Niby, niby uwzględniłem to w, w opisie, ale to tak jeszcze mówię dodatkowo, żebyście wiedzieli, żeby nie było żadnych yy, niejasności. To tyle. Dzięki za wysłuchanie. Słuchajcie, posłuchajcie sobie tej piosenki. No i życzę wam miłego tygodnia. No i pozdrawiam was w imieniu swoim i Ciri. Bywajcie.